Wiesz, prawda? Wytłumaczę ci. To nie tak. Niczego nie musisz tłumaczyć. To, co widziałem, nie wymaga tłumaczenia. To nie tak. Miałam powody, żeby to zrobić. Nie chcę ich znać. Musisz mnie wysłuchać. Musisz. Nie warto. Więc wybaczasz mi? Zapomnimy o wszystkim? Dokąd jedziemy? Do domu. Stało się coś? No. Nie. Si. Tak. Mogę jakoś pomóc? Nie. Po prostu jedź. A ta twoja hipiska była zaproszona? Nie mogła przyjść. Wejdźcie. Skróciłeś włosy? Tak. Miałaś przejść z dziewczyną. Ona nie mogła, albo raczej nie chciała. Dlaczego pokłóciliście się? W rzeczywistości nie chodzimy ze sobą. Makaryna mówiła, że jesteście razem. Tak zrozumiałam. Nasz związek jest bardzo luźny. Ona ma swoiste podejście do spraw damsko-męskich. Żadnych zobowiązań. Jesteście razem, kiedy chcecie, bez przymusu i zazdrości. Tak. Podoba ci się taki związek? W pewnym sensie unika się zawodów. Problem jednak w tym, że jedno może się zakochać. Macie jakieś drinki? Napiłabym się whisky. Poszalałaś? Myślisz, że dostaniesz tu whisky? Chyba mamy jedną butelkę. Nalaczcie? Nie. Żadnej whisky, nie jest lemonida Przecież nikt nas nie zobaczy. Gdzie są mamy makareny? Myślałam, że będą robiły za przyzwoitki. Śledzę nas z kuchni. Zachowuj się przyzwoicie, żeby nie narobić jej kłopotów. Tak bardzo ci zależy na opinii tych pań? Oczywiście. Nie wiesz, że szaleję za makareną? Przykro mi, ale nie chcę, żebyś miał o mnie fałszywe mniemanie. To wszystko jest zwykłym nieporozumieniem. Nieporozumieniem? Chcesz powiedzieć, że kobieta łajdacząca się z tym facetem to nie ty? To jakiś tryk filmowy? Ktoś chciał cię skompromitować? Wierzysz mi? Takie rzeczy są możliwe. Daj spokój, nie jestem idiotą. To nie tryk. Ale mam wroga, który mnie szantażuje. Musiałam się z nim przespać. Musiałaś? Z powodu szantażu? Tu masz gotowe listy. Przepisz któryś i kłopot z głowy. Tracisz czas myśląc o Pipo. Spadło pani ciśnienie. Co się stało? Nic. Jestem trochę zmęczona. Niech któraś odprowadzi panią do sypialni. I zróbcie kawę. Dwie. Dla mnie też. Co się stało? Pójdę do sypialni. Zaprowadzę cię. Co z tą kawą? To prawda. Zrobiłam to dla ciebie i naszych dzieci. Poświęciłam się dla was. Wierz mi. Nigdy cię nie zdradziłam. Nigdy. Musisz mi wybaczyć. Głupiec. To ty, Hektorze? Tak. O której? Będę, jak zawsze punktualnie. Głupiec. Sami głupcy. Twoja matka była dla mnie bardzo nieprzyjemna. Wyczułem, że mnie nienawidzi. To prawda. Pomyślała, że jestem gejem? Co za uprzedzenia? Nie, nie dlatego. Nienawidzi całej Twojej rodziny. Od dziecka wiedziałam, że coś przede mną ukrywa. Przepełniała ją nienawiść tak jakby ktoś wyrządził jej krzywdę. A co to ma wspólnego z moją rodziną? Ma o coś pretensje do rodziny de la Torre. Wiesz to od niej? Nie. Rzadko rozmawiamy, ale. Znalazłam pewne dokumenty. Czujesz się lepiej? Nie. Może wezwiemy lekarza. Nie zapominaj, że jesteś w ciąży. Gdyby nie dziecko, dawno skończyłabym ze sobą. Jak możesz mówić coś takiego? Chyba nie mówisz poważnie. Bez José Antonia życie nie ma dla mnie sensu. Twoja mama przeżyła gorsze chwile. Człowiek, którego kochała, kazał jej przeprowadzić aborcję. Nie miała pieniędzy, przyjaciół, ale była bardzo dzielna. Nawet nie wspomniała o samobójstwie. Czuła się porzucona, ale nigdy się nie poddała. Ja mam mnóstwo pieniędzy i ja o nic nie muszę się martwić. Wybacz, ale gdyby Twoja mama zobaczyła, jak bardzo rozpaczasz z powodu zawodu miłosnego, tak. Wstydziłaby się za mnie. Masz rację, zachowujesz się jak idiotka, jak głupie dziecko. ¿Lo entiendes? A las ¿no? cojan José Antonio. Amo demasiado, José Antonio. Co tu robisz? Nie mieliście iść do Makaryny? Oni, tak, ja nie. Nie zaprosili cię? Tak, ale z łaski. Nie mogę się z nimi przyjaźnić. Rozumiem. Mogłybyśmy chwilę pomedytować. Wyluzujemy się. Dobrze, w porządku. Pomedytujemy.